Kolejny druk dokładnie w tym samym trybie, dwa tysiące sto osiemdziesiąt jeden, wniosek o wprowadzenie do drugiego czytania w trybie nagłym. Głos za, głos przeciw temu wnioskowi. Nie widzę. Głosujemy za wprowadzeniem. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem do drugiego czytania tego projektu uchwały? No, musimy chwilkę poczekać. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy, proszę wynik. Zamykamy. trzydzieści dwa za wprowadzeniem, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Rada wprowadziła ten punkt do porządku obrad. Panią dyrektor proszę o informację na temat poprawek.
Szanowni Państwo, do projektu uchwały nie wpłynęły poprawki ani autopoprawki.
Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. Stwierdzam odbycie drugiego czytania. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. trzydzieści za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Rada przyjęła tą uchwałę.